Kowalski. Rico. Szeregowy. Skipper. Kowalski. Rico. Szeregowy. Skipper.
Dzień dobry wszystkim. Rozpoczynamy nowy dzionek. Od śniadanka oczywiście. Dzisiaj pogoda przywitała nas troszeczkę gorsza. Nie, gorsza to bym ją obraził, no. Po prostu troszeczkę bardziej wieje. Wczoraj było naprawdę fajnie słonecznie, ale liczymy na pozytywny rozwój sytuacji, że dzisiaj też będzie ładna pogoda.
Wczoraj rano cały czas lało.
No właśnie, o, o, dobrze ten człowiek mówi. Wczoraj przecież cały, cały ranek padała, a potem jak było pięknie. I liczymy na to, że dzisiaj będzie tak samo. Dobry jest ten chlebek?
Hmm?
To smacznego.
Skarpetki.
Jestem onieśmielony dzisiaj swoją poranną stylóweczką.
Tak.
Buty, które kiedyś były białe, są troszeczkę ofajdolone. Christmasowe skarpetki. Akurat takie mi się chwyciły do ręki. Tutaj jakieś bożonarodzeniowe. I piżamka w kratkę. A po kim ty jesteś taka słodka? Po mamie, po tacie?
Do mamy.
Do mamy.
O mamie.
Dobrze, dobra odpowiedź.
O mamie.
No dobra, to daję jeszcze buziaka wszystkim, wszystkim YouTube'om. Okej. Pasy zapnę, co by na filmie nie było, że bez zapasów siedzę, nie? E, byliśmy na chwilę w Rumi, musieliśmy jeszcze kilka rzeczy wziąć, skoczyliśmy też do Czercza. Teraz z powrotem wracamy na naszą miejscóweczkę w Karwieńskich Błotach. Ale po drodze zauważyłem bardzo fajną miejscówkę, jak jechaliśmy do Rumi, więc teraz jedziemy ją sprawdzić, póki jesteśmy bez przyczepki. Zróbcie to z nami.
I zobaczcie, nad samym jeziorkiem w środku lasa, lasu, las, w środku lasa. <laughs> Coś, co szczyci się mianem parkingu leśnego. Dzisiaj jest trzeciego maja, więc tutaj jest na pewno dużo ludzi. Tu jest taki półwysep, który z dwóch stron otoczony jest fajnie wodą. No tutaj niestety do środka wjechać nie można, bo jest szlaban. Więc jedynie gdzie można byłoby stanąć się przyczepą, tutaj sobie gdzieś zadokować się na tym parkingu, nie? Myślę, że jest to miejscóweczka, którą trzeba wbić w naszą karawaningową mapę. No dużo fajnego miejsca. Są jakieś stanowiska do, do palenia ogniska. Jakaś altanka z takim grillem betonowym, znaczy w sensie murowanym. Nie wiem, czy mamy coś do powiedzenia w ósmej minucie tego filmu.
Uwielbiam.
Co?
Uwielbiam.
Co uwielbiasz? Takie miejsca?
Polskę.
Polskę, tak. Jak to mówią, kto nie próbuje, ten nie ma, więc pewnie tu przyjedziemy i zobaczymy, co się będzie działo. A wy pewnie zobaczycie to w następnym jakimś odcinku, jeżeli to dojdzie do skutku.
Dojdzie.
Dojdzie. Rozkręciliśmy się wracając na naszą miejscóweczkę i postanowiliśmy odwiedzić jeszcze jedno miejsce, które mi gdzieś w głowie zaległo, że jest coś takiego. Taki mały parking leśny, który jednocześnie jest wejściem na plażę. Nie ma to jakoś tak mega dużo miejsca, ale zobaczcie. Dwa kamperki z przyczepką zlokalizowane. Co fajne, jest tutaj toj-toj i kilka miejsc parkingowych. Tutaj wzdłuż też można stanąć. Tam widzę, że też stoi jakiś kamperek. Bardzo fajne miejsce. No i stąd oczywiście rzut beretem do plaży. A tak przy okazji, e, co myślicie w ogóle o takim patencie? Jak są toj-toje, żeby do niego zrzucać e, fekalia. To to jest otwarty. Czy to urąga jakoś jakimś przepisom, nie wiem, higienicznym, prawu jakiemuś i tak dalej, że sobie tu podjadę e, i zbiornik z nieczystościami zrzucę do tego toj-toja. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jestem ciekawy waszej e, opinii. Na pewno znajdzie się tam ktoś mądrzejszy e, ode mnie.
Dzień dobry. My idziemy spacerkiem do przyczepy.
Dzień dobry. Tak?
Dziękuję.
Uuu, aż to ci innowacja. To ja pojadę samochodem, nie? Ja tu w samochodzie mam teraz kuszetkę. Jaśmina śpi. Jonasz też. Asiu, gdzie masz dzieci?
Uciekły mi dzieci.
Czyli teraz mamy dwójkę.
Tak.
Dwójka zamieszka w lesie, gdzieś, nie wiadomo gdzie. Uuu, ty, ochrona! Halo, jak tam prawa, dobra. A moja żona jest sportwoman. Biegnie, kurde, elegancko. Nasz kolejny dzionek powoli wylądował w przyczepie. Dzieci siedzą, oglądają sobie jakiś film, jakąś bajkę.
Cała czwóreczka tutaj pięknie zintegrowana, cóż za wspaniały widok. Zacinają co? Truskaweczki zakupione u pani gdzieś przy drodze, jak jechaliśmy tutaj z Rumi. I pycha. A my próbujemy nagrzać ciepłą wodę, żeby chociaż troszeczkę opłukać nogi i może jeszcze jakieś inne części ciała. Idzie lepsze, bo już niedługo, mam nadzieję, będziemy mieli ogrzewanie na gaz, ale o tym w innym odcinku, bo będzie to cała zakrojona gruba akcja. Już myślę, że jakieś dwa tygodnie coś będzie się w tym temacie działo. Póki co grzejemy wodę na prąd, czyli w taki sposób, że e, truma, która teoretycznie jest trzystuwatowa, jest podłączona pod konwerter i konwerter z akumulatora bierze faskę. Trochę to obciąża nam akumulator, w takim sensie, że szybko ten wolcik tam spada, ale kilka dobrych litrów zdążymy już z doświadczenia wiem zagrzać, żeby właśnie móc się troszeczkę w ciepłej wodzie wykąpać. Po kąpieli każdy znalazł swój kawałek kwadracika w przyczepie i każdy zajmuje się jakimiś swoimi zajęciami. Jasiu, pogrywasz? Udało ci się coś wykąpać, nogi umyć? Coś tam się udało, nie? Dobra. Jonasz jest w swoim świecie rysowania. Co tworzysz?
Hmm. Bo telefon mi się zgubił.
Czyli tworzysz swój. I przechodzimy do pokoju szajby.
Mały. Lepiej nie.
<laughs>
Ej, poczekaj, Minuś, bo go to boli.
No właśnie, może nie wiedzieliście, ale dzisiaj do...
Mamy świnki.
No właśnie, to chciałem powiedzieć, że mamy świnki.
Mamy świnki.
Żeby nas było jeszcze tutaj mało, więc wzięliśmy sobie świnieczki. Bo Julunia bardzo chciała, tak?
Ja bardzo cierpię. Julka płakała.
I płakałam.
Ja bardzo cierpię.
Zobaczymy, czy damy radę długo, bo Jonasz ma trochę alergię, ale dzisiejszą noc jeszcze z nami spędzają.
Kocham ją.
Kochasz świnki?
Wiem dlaczego one...
A jaką ma na imię ta świnka?
Moszka.
Świnka morska, ale jak ma na imię? Ke?
Jak? Nor?
Ke?
Nie, to jest nor.
No?
Mam.
Norman. A tutaj?
Kepsią.
Kepcion. No dobrze. Elegancko.
Papa.
Dzisiejszy dzień przywitał nas bardzo piękną pogodą. Trochę chmurek, trochę wiatru, ale ogólnie jest cudnie. Od razu włączyliśmy sobie ogrzewanie ciepłej wody, bo wczoraj to starczyło nam prądu tylko na umycie nóżek. <laughs> Więc dzisiaj zrobimy troszeczkę inaczej. Włączymy sobie ogrzewanie wody i wykąpiemy się z rana. Wtedy, kiedy wiecie, ten prąd, który zużyjemy, za chwilę nadrobimy go ze słoneczka. Także idziemy się showerować.
Mamy dzisiaj rekord. dwieście jedenaście watów, dwieście dwanaście watów wchodzących w solara. Super. Naprawdę. Nie no ile to jest miarodajne, ale to już jest naprawdę nieźle. No, co prawda po chwili spada, za chwilę potem rośnie. Coś się zachmurza, coś się rozchmurza, ale to jest fajny wynik. Mhm. Piękne, długie włosy.
Dowód na to, że był prysznic.
Tak, właśnie. Dokładnie. E, nie chciałem się wam pokazywać na golasa pod prysznicem. Myślę, że to by nie przeszło na YouTubie, nie? Więc e, jakby po prysznicu, nie? Umyłem sobie kudełki i uważam, że prysznic to są dobrze spożytkowane waty z solara. Teraz będziemy brali prysznicę, póki nie mamy gazu jeszcze, ogrzewania gazowego. Prysznicę będziemy brali z rana do południa. O! I będzie elegancko. Duet Jasia z Jaśminą. Za oknem deszcz.
O, tak skoczę, ja tak jest.
Moja żona rozmarzona podziwia naturę.
No kurde, tego nie widać, no. Popcornik. Halo?
Sentyment, romantyzm, egzystowanie z przyrodą.
Mam ci popcornik, no.
W chwilach, w których pada deszcz, tym bardziej cieszymy się, że wzięliśmy ze sobą świnki.
Ale nawet na pole parterowe też masz wjazdy?
Mamy dla niej przynajmniej więcej czasu. <laughs>
Możecie pomyśleć, że to jest wszystko zaaranżowane, ale naprawdę nas też to dziwi, że taki spokój zagościł w przyczepie. Dzieci siedzą, same się sobą zajmują. Usiądę chyba i nic nie porobię. Kurczę, ale będzie fajnie. Największym wyzwaniem przy takim wyjeździe prawdopodobnie będzie edukacja naszych dzieci. Te dwa dni, które teraz tutaj siedzieliśmy, no to była majówka, więc jakby z tym się nie ścieraliśmy. No ale dzisiaj już zaczynamy lekcję powolutku, bo jest czwartego maja, co prawda już był to dzień dyrektorski w szkole i musimy z tym tematem się powoli zderzyć, bo jutro już normalnie będziemy robić regularne lekcje. Nie będzie problemem połączenie się na jakimś Teamsie z nauczycielami i tak dalej, bo jest tutaj zasięg internetu, mamy dwa laptopy, więc spoko. Natomiast myślę, że bardziej organizacja w przestrzeni, gdzie kto ma usiąść, bo jest tutaj miejsca mniej niż w domu. Spróbujemy wam pokazać, jak tę edukację, w jakich warunkach ona u nas się tutaj w przyczepie będzie odbywać. <laughs> Myślę, że będzie grubo, już teraz to wiem. Co słychać na przykład po marudzącej Jaśminie, a w międzyczasie Jasiu tutaj pisze lekcję z polskiego. <laughs> Niech mnie ktoś stąd zabierze. W zakątku tutaj e, na stole lekcję robi Jonasz, który potrafi się odciąć zupełnie.
O, bym mógł ja chcę robić na
I mimo harmidru potrafi spokojnie lekcję robić.
Malutki
Największy generator hałasu to jest o, ta mała osóbka.
O, no właśnie, tata. A ja...
Gdzie tu się schowała? O, tutaj ta, o.
Hej.
Jaśmina, ty najwięcej hałasu robisz, nie?
Proszę, taki czerwony.
Ta, o tak, teraz taka słodziutka.
Czerwony talerzyk.
Internet lecimy z hotspota z komórki, który udostępniamy i tu na laptopiku mamy internet. I uśmiechniętą Julkę. Ale uśmiechnięta Julka nie jest dzięki hotspotowi, tylko dzięki temu, że ma taką naturę. A w międzyczasie o spokój naszych brzuchów zadba Joanna, która dzisiaj robi
Naleśniki i zupę ogórkową.
e, pyszną zupkę ogórkową i naleśniki. W ogóle nie widziałem nigdy naleśników w takiej wersji, kochanie.
Jakiej?
Że jedna warstwa i potem jabłka i znowu warstwa. Powoli finalizujemy lekcję na dzisiejszy dzień i wtedy siadamy do obiadu. A potem zobaczymy, co się będzie działo.
Tak,
Po czterech godzinach siedzenia w przyczepie, nie wchodzenia na dwór, Korba Max.
Skakaj, Jonasz!
Paweł Jumper będzie skakał.
Okej.
Skakaj!
Rzeka
Jonasz Jumper będzie skakał.
Skakaj, Jonasz!
rzeczywistości. Oh yeah. Gram rzekę rzeczywistości w Interlandzie.
Okay. Jak cię suna, co tu się dzieje?
Patrz, tata. Chodź ze mną pograj.
Wywalaj!
No, oje, oje,
Hmm.
Interlandia.
oje, oje.
Korbiusze. Jonasz to jest najlepszy brat od budowania domków.
Malutki mostek.
Czegokolwiek z materacy.
Malutki mostek.
Malutki mostek.
Malutki most. Patrz, tam jest kamera. Pomachaj.
Tadin.
Dzień jak co dzień. Domek ze śminą.
Wiadomo. Ale w przyczepie tego jeszcze nie było.
Nie.
Super. I tak jak pół dnia dzisiaj, właściwie cały dzień, albo mżyło, albo padało, mrzało? Mżyło. Siąpiło. <laughs> Padał deszcz i tak dalej. Tak teraz zobaczcie, co się dzieje na widnokręgu. Nie wiem, ile widać w kamerze, ale jest pozytyw. Ktoś mamnął i cała mokra będziesz teraz. Super, dobra. Chodźcie, wracamy, nie będziemy tu chodzić, tak? Największy outdoorowiec w naszej rodzinie. Od razu po mnie. Człowiek, który też mógłby ze mną mieszkać w lesie. Pan Jan Hinc. Zgadzasz się? Tak. Gdyby tego lasu nie było, to byśmy jeszcze dzisiaj kilka wacików przygarnęli na solar, bo niestety trochę prąd nam się kończy. Mamy nadzieję, że starczy go, żeby chodził w nocy nawiew, bo dzisiaj ma być zimna noc.